Siemaneczko panowie i panie i co mnie oglądacie. Lecimy po locik do Mławy, ale jeszcze przed tym lotem zajedziemy do młodego hodowcy, który złapał mojego pocztowego pięćdziesiąt siedemdziesiąt osiem. Wszystko nagramy u niego. Jest godzina czternasta pięć. Jeszcze muszę lampy w Ostródzie oddać na szesnastą. Później siedemnasta odbiór gołąbków też nagram. I jadę pod Płońsk po rzeczy do gołębnika. Chyba ten kolega przywiezie w końcu te rzeczy. Zobaczymy, bo nie ma czasu, to chociaż ja dojadę tam, bo musimy robić gołębnik. Dobra, pozdrawiamy, nie wiadomo, który wrócę, będzie fajny film. Obejrzycie, zobaczycie, będziecie zadowoleni. My lecimy w stronę Warszawy. czternasta pięć. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach dzisiejszych. Panowie, jesteśmy w miejscowości Morąg. Mamy do tego chłopaczka pięć i pół kilometra, sześć maksymalnie. Zobaczymy, co tam będzie, czy w ogóle będzie. A, to miejscowość An... Antoniewo. Nie wiem, zobaczymy. O, tutaj wyjechałem z Morąga, teraz jestem w Morągu. Miejscowość Morąg. Dobra, pauzujemy. Tu nie mam czasu zbytnio, to chyba wojsko jest. Tak. Też takie parkingi, zobaczcie, jakie porobili, że ledwo tu samochodu idzie dojechać. Wojsko jakieś, wojsko. Dobra, ja muszę w nawigację uderzyć. Tu mamy poligony wojskowe, tak jak w Braniewie. Ostróda. A ja tu byłem w wojsku w Ostródzie. Tak. No, to ja tu byłem chyba nawet. Bo tu szkółka kierowców jest. A, to ja tu byłem w wojsku chyba. Coś mi się... A, w Ostródzie byłem w wojsku. A nie kojarzy mi się tutaj. Dobra, pauza. Jesteśmy na miejscu, ale nie wiem, czy ten chłopaczek jest. Ale widzę, że tu ma gołębniki. Panowie, tu ma gołębniki. Tak sobie gania, ale tu są lasy, nie? Dobra, coś tam nagramy. Zobaczymy, czy w ogóle jest, nie? Czy to w ogóle tutaj jest, nie? Zobaczymy, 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 zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, wjeżdżamy na posesję. Pozdrawiamy. Jesteśmy u hodowcy tutaj młodego, dwanaście lat ma. Ile, ile pocztowych masz?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, sam ganiasz? Tata trzyma, czy ty sam trzymasz?
Sam trzymam.
dwanaście lat, panowie, młody hodowca. Zobaczcie, jaka to miejscowość?
Golbity, osiem.
Golbity osiem. Ugryzie?
Nie.
Tu, ma, tu masz rozpód?
Tu jest rozpód.
Ale lotujesz, czy co?
Gdzie lotujesz?
Olsztyn, Olsztyn, okręt.
I jak, jak u ciebie wychodzi to?
Słabo.
Słabo? A to tu wchodziły tyle?
Nie, to są wszystkie moje, to są dobry gołębie, ja tu z aukcji kupowałem niektóre.
Ta, a kto cię w to wciągnął? Zobaczcie, dwanaście lat młody hodowca, zadzwonił wczoraj do mnie. Szacuneczek dla niego, nie? Tu ma, stąd lecisz? A lecisz gum, gumami czy tipesem?
Tu lecę tipesem.
Na zegar?
Tak, tu, tu, tu są parę gołębi, które właśnie złapałem.
To, to, a kto ci pomaga, tata? Wlazły.
Wlazły. Tu, tutaj ma nogę złamaną, przyszedł z nogą złamaną, się trzęsie cały, to dzisiaj go złapałem. A ten nie wiem, to to latało tutaj, to mówię, wpuszczę go.
Jo.
Ja go też muszę coś, albo go...
Odkurujesz i wypuszczasz, tak?
Tak, a tutaj to jest moja, to, to y, moja, co y, ją zostawiłem.
Jo. A tu lotowane gdzie masz gołębki?
A y, lotowe to ja wszystkie mam sprzedane, bo ja tylko na młode lotuję.
Czemu? A.
I niektóre są w rozpłodzie, niektóre tutaj, a tu są późne.
A to tylko, tylko młodymi sobie lecisz, tak?
Tak, bo na stare czasu brak, bo szkoła.
Czasu brak? No to jeszcze szkoła i to, a tu co masz?
A tu są późne wszystkie.
Twoje.
Tak. Tu nie, ten oddzieliłem.
Tu, tu trzy sztuki są?
Tak, bo tu są późne.
A tu u góry co masz?
Tu są, o, tu jest, chodź, tu mam tylko jedną newkę, bo właśnie co zostało, tylko bo mi kuna wzięła wszystkie ozdobne.
Co ty gadasz? Dobra panowie, coś tam później dogramy, tak to wygląda u młodego hodowcy, zaraz pokażemy mojego gołąbka, pokaż go. Panowie, tutaj są gołąbki z aukcji, za grube pieniądze, chłopak mówi, to jest ten gołąb na mojej obrączce, z moim telefonem. Yy, masz go ode mnie w prezencie, niech zostanie. Wyślę ci kartę później.
Dobra.
Chciałem tylko go zobaczyć. Późny, młody. Jak... Tylko musisz mu tipesa ściągnąć.
Dobrze, to ja zaraz ściągnę.
To nie mój też tipes. Panowie, ten tipes jest założony u kogoś. Latał ten gołąb, tak się nie robi. Z moim numerem telefonu był i z moją obrączką. Z późnych młodych. Jest ich, co?
Chodź.
Dobra, panowie, pozdrawiamy. Jeszcze chwilkę muszę lecieć. A to co to jest białe?
Biały, poczekaj.
A które z aukcji wziąłeś?
Yy.
Ale jest ich, panowie, jest ich. I się znalazł swój gołąb.
O, tu ma pan ode mnie w prezencie siostry.
Ja nie, ja nie, ja nie chcę, kolego, ja nie, nie, nie.
Ma pan. To jest siostra mojego tego, mojego dobrego lotnika. O i tu ma pan jeszcze ten. Weźmie pan, naprawdę.
Ja nie, ja nie biorę, kolego, ja nie biorę. Ja mam gołębi dużo, ja nie biorę nic. Tego chciałem tylko zobaczyć gołębia. Yy, zostawiam ci go w prezencie. Jak go, jak go oblatasz, kartę ci wyślę.
Dobrze.
Mam tutaj swojego taty numer telefonu. Możesz go lotować.
Dobrze. Dobrze. O tu. Ten.
Gołąbka nie zabieram, bo jest u niego. Jak go oblata. To jest z późnych młodych z rozpłodu ode mnie.
No mówię, bo
pięćdziesiąt siedemdziesiąt osiem.
tak się nie robi, że się łapie i go zostawia, tylko trzeba zadzwonić.
No, kolega do mnie zadzwonił. Dobra, pozdrawiamy, ja lecę dalej. Pokażę wam jakie murzynki. Jest tego, tu setkę będziesz miał, nie?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia pocztowych, panowie. Pozdrawiamy i do zobaczenia. Tu pokazuje mi gołębia, którego kupił, z którego to roku?
To jest z roku szóstego.
Ale podziwiam cię, dwanaście lat, panowie, zna gołębie. Czym karmisz gołębie?
King i Prima.
Kinki Prima. Naprawdę. Gołąbki fajne. Tu ma część oblatanych. Dobra, jeszcze pokażę mi młody puchary. I ja lecę pomału. Pauza. Panowie, od razu rozpoznaję mojego gołębia. Zaraz wam pokażę, gdzie on jest. O, tutaj o. Ten gołąb mój. Widzicie? Ten gołąbek. O, ten o. Mój gołąbek. Zostanie u młodego. Na mojej obronce. Tam ma mój numer telefonu. Nie jeden by nie zadzwonił. Tylko najgorsze to, że miał tipeca zielonego i ktoś na nim leciał na tym gołębiu, nie? Dobra, idziemy zobaczyć puchary. Ja muszę lecieć szybko na Ostródę jeszcze. Takie gołąbki. Ale widać, że zdrowe. Odrobaczasz?
Robacza.
Zobaczcie. Jest.
Ja co dwa lata.
A szczepisz czy nie?
Szczep też co dwa lata, bo ja y, kupuję odrobaczenie i szczepionkę to co dwa lata. Rozpód, a młode co, co rok.
A młode komu sprzedałeś?
Młode takiemu panu tam pod tym.
I ile ich było młodych?
Pod y, młodych było czterdzieści osiem.
A ile zacząłeś lotować?
Zacząłem lotować sześćdziesiąt dziewięć.
To dobrze, nie? Na którym miejscu kończyłeś?
Ja na miejscu, zaraz powiem, dwudziestym trzecim.
Na ile osób?
Na trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem. To i tak super, nie? Dobra, idziemy, mały pokażę puchary swoje. Czekaj, nie, czekaj, tu drzwi otworzę. Niech one sobie tu wchodzą.
Stawi pan może.
Co?
Stawi pan może.
Nie, bo żeby nam nie uciekły.
No nie.
Czekaj, pomału niech one tam polecą.
Nie.
Ten się chowa mój u ciebie. Tak jak powiedziałem. Oblatasz to kartę. Dobra, pauzujemy. Tutaj małolacik leci. Bardzo w porządku, zobaczcie. dwanaście lat, panowie, to jest pasja. Aż mnie zadziwił. Dobra. Pokażę mi teraz zegar. Chcę pokazać zegar i puchary. Pochwali się. Dobrze, niech się chwali. Tu przyniósł kolega zegar. A jak masz na imię? Igor przyniósł zegar. Zobaczcie. Ma zegar na Tipesa. Antenka. Skóweczki. W porządku.
Tu jest
Zobaczcie panowie, jakie ma Igor puchary. Mistrz.
drugi wicemistrz, jaki jeszcze z bratem lotowałem kiedyś. Tu ma urwane, mój brat pęknie.
I tutaj ma takiego.
Drugi przodownik. To akurat jak sam już lotowałem.
Z bratem.
Ten z bratem, a ten sam. O brat.
Zobaczcie młodego hodowcę. Zarąbiście. Dobra panowie, pozdrawiamy. Później coś jeszcze dogram, jak kupiłem locik. Do zobaczenia. Jeszcze chwilkę z Igorem zagadam. Coś do powiedzenia? W szoku jesteś?
Bardzo.
Co? Nie wierzysz, że jestem?
No.
Igor nie wierzy. Wczoraj jak mnie usłyszał, że przyjadę film nagrać, to był w szoku. Dobra, pozdrawiamy. Fajnie mnie przyjął. Wszystko w porządku. Hodowla, młody hodowca. Bardzo dobrze trzyma gołębie. Gołąbek jeden uciekł ci. Pozdrawiamy. Komu się podobał film, subskrybujcie, ale będą inne jeszcze doklejone do tego filmu. Panowie, ja muszę uciekać, bo się bardzo spieszę. Igor bardzo w porządku hodowca, ma dwanaście lat, bardzo dobrze się uczy. Yy, gołąb, o gołąbkach troszkę wie. W ogóle on myślał, że jadę do domu, nie? I chciał ze mną jechać i mama miała przyjechać po niego, bo on ma pięćdziesiąt kilometrów do Elbląga. Ale ja jadę na pod Warszawę po gołąbki. Zaprosiłem go osobiście, żeby do mnie przyjechał, zobaczył jak to wygląda. Zrobimy lot. Tata przyjedzie, wypije sobie kawkę, bo nie wiem, czy tata lubi gołębie, czy nie lubi. Ale dla syna trzeba spełniać marzenia. W ogóle był w szoku. Nie wierzył jeszcze, że przyjechałem. Niech chłopak sobie chowa gołąbki. Nie ma telefonu. Dzwonił wczoraj od taty. Się dzwoniłem, dlatego mówił, że tata jest w pracy. Glubity czy coś takiego miejscowość. Do Elbląga ma yy, pięćdziesiąt kilometrów. Będziesz koleżko mnie oglądał. Zapraszam cię, tak jak cię zaprosiłem. Ale każdego zapraszam, kto chce przyjechać do mnie, to może przyjechać. Pozdrawiamy. My lecimy po locik, jest piętnasta. Dobra, do zobaczenia. Bardzo miły chłopaczek. I rośnie nowy hodowca, dwunastoletni. Super. Super wiadomość, panowie. Panowie i panie, lecimy dalej. Teraz na Mławę odebrać towar, czyli gołąbki. Lampy już zostawiłem w Ostródzie, a później chyba jadę do tego hodow-, do tego co producenta gołębników, bo nie przywiezie mi materiału, a bez materiału ja nie dam rady. Dajcie spokój. Jeszcze w Kutnie chyba odbiorę od kolegi Budapeszty. Sześć sztuk chce mi dać, zobaczymy, ale coś też nie odbiera. <laughs> Jest godzina szesnasta. Jestem w Mławie umówiony na siedemnastą. szesnasta dwadzieścia dwa. Dobra, ogień, lecimy. Siemaneczko, jestem w Mławie, już towar jest na pace, sześćdziesiąt sztuk. Yy, zaraz wam pokażę, tylko zjadę na jakiś C P N, na hot doga i coś tam dogram. Na aucie jest. Nie, teraz nie pokażę, bo nie mam jak. Ale za chwilkę. Kolega prosił nie, tylko żeby nie ujawniać skąd, po co, na co. Towar jest mistrzowski. Płaciłem. Yy, no płaciłem, dużo płaciłem, panowie.
Za gołębia. Dobry towar. Tam jeden piszczaczek jest chyba, tak mi się wydaje. A nie, ja muszę na Warszawę. To gdzie ja jadę? Teraz jadę do Warszawy. Źle pojechałem, panowie. Dobra, zawracam. Panowie, jestem jeszcze w Buławie. Właśnie w sklepie. sześćdziesiąt sztuk. Pokażę wam. Takie koczkodany. Niektóre były lotowane do dwudziestu kilometrów. Zobaczcie, jakie tygrysy. Pić im się chce, to staną w domu zaraz pić. Zaraz gdzieś na dwudziestą drugą będę. Co tu masz ogon tak? Zobaczcie. Szyj po dwadzieścia w klatce. Dobra, pozdrawiamy, my lecimy dalej. Mława, teraz na Warszawę. Po części do Gołębnika. Panowie, wracam z miejscowości Gostynin koło Kutna. Dostałem jeszcze sześć Budapesztów od dobrego kolegi. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Mam jeszcze do domu z dwieście pięćdziesiąt? Z dwieście do siódemki jeszcze kawałek. Tylko jeszcze muszę do Ornety zawieźć koła. Nie wiem, dwudziesta druga. Lotkę wiozę ciemniaków z tyłu, grochy siwe, czarne. I sześć Budapesztów w prezenciku. Dobra, sklejam to wszystko. Pozdrawiam jeszcze raz młodego hodowcę. Tak u mnie dzisiaj dzień wyglądał. Troszkę poganiałem, troszkę trasy i ogień do domu. Muszę jeszcze... Nagram, jak będę w domu. Jak będę je wypuszczał. Pójdą do kurnika. Jutro robię gołębnik ostro. Pozdrawiamy.